Cześć, jestem dzisiaj w Rzeszowie. W ramach projektu Why Purchasing – Dlaczego zakupy? Spotkam się z Jackiem Rybką, który zarządza działem zakupów Pratt & Whitney w Polsce oraz jest jednym z liderów transformujących organizację zakupową Pratt & Whitney w Europie. Jestem przekonany, że Jacek będzie miał wiele ciekawych rzeczy do powiedzenia na temat tego, dlaczego zakupy mogą być fajnym miejscem do pracy. Jacku, jesteś z wykształcenia konstruktorem samolotów. Co sprawiło, że zdecydowałeś się na karierę w zakupach?
Wiesz co, Szymon, jest ciekawe pytanie, bo jak pamiętam, jak kończyłem studia, powiedziałem sobie, że nigdy w życiu w handlu nie będę <laughs> pracował, więc stąd myślę duża ciekawość tego pytania. Natomiast wiesz co, zakupy paradoksalnie, tak bym powiedział, to nie do końca handel. Przynajmniej w lotnictwie, tak ja postrzegam, bo ilość spraw, które gdzieś tam przewijają się przez cykl życia kariery takiej zawodowej, czy jesteś kupcem, czy kierownikiem, czy nie wiem, jakościowcem, które się gdzieś tam przewijają, no to praktycznie masz cały czas aspekt techniczny. Nie ma czegoś takiego, że <clears throat> zajmujesz się tylko kontraktem, tylko ceną, nic cię więcej nie interesuje, tu się tego nie da odłączyć po prostu, więc jest to fajny mariaż, myślę, tak dla mnie, nie? Bo jednak gdzieś z wykształcenia i trochę pasji tego gdzieś tam zostało. A z drugiej strony mam jakiś obszar, który cały czas można rozwijać.
Super, czyli ten związek pomiędzy pracą zawodową a wykształceniem, pasją inżynierską.
Pasuje mi jak najbardziej.
A co w takim razie z zakupami w Pratt & Whitney?
Wiesz, no, mamy dużą transformację teraz, że mówimy o Polsce generalnie, bo jak wiesz, mamy trzy zakłady produkujące w Polsce i każdy miał jakąś funkcję tam zakupową, mniej lub bardziej rozwiniętą. I podjęliśmy decyzję jakieś 1,5 czy 2 lata temu praktycznie podjęliśmy decyzję, uzyskaliśmy aprobatę, żeby tak to zrobić po swojemu. To też jest, myślę, duży, duży znak czasu, że jednak korporacja też zobaczyła nas i stwierdziła, że możemy faktycznie coś ciekawego zrobić. No i podjęliśmy decyzję, żeby to troszkę zreformować, żeby przejść od tej taktyki, od takiego tylko składania zamówień, rozliczania QM-ów, czy tam prowadzenia jakichś dochodzeń jakościowych, żeby przejść bardziej w kontraktowanie, w poszukiwanie nowych dostawców, w optymalizację całego łańcucha dostaw, który mamy dla siebie. I to z dwóch stron, bo raz ze strony tego, co mamy na zewnątrz, poza płotem, a druga rzecz to jak my pracujemy wewnątrz, nie? Bo myślę, to wiesz, bo pracujesz z nami już jakiś czas, więc Mamy zasoby, które pracują z tymi samymi dostawcami, więc no, można powiedzieć nonsens taki bardzo mocny, jak można tak konstruować firmę i chcemy to zmienić i myślę, że idziemy w bardzo dobrym kierunku na dzisiaj.
Tak. Mhm. Czyli to, co może być interesujące dla osób, które chciałyby pracować dla Was, to jeżeli dobrze zrozumiałem, to połączenie zarówno tej pracy operacyjnej, administracyjnej i z drugiej strony bezpośredniego wpływu na strategię firmy.
Tak, dokładnie. My na dzisiaj mamy aktywny dział poszukiwania nowych dostawców i jesteśmy spięci z korporacją. Nawet myślę, warto to podkreślić, że chłopaki zaproponowali paru fajnych dostawców z Europy, z którymi myśmy do tej pory nie współpracowali i już na dzisiaj wiemy, że korporacja chce w to wchodzić, inwestować u tych dostawców i będziemy się teraz ścigać, kto będzie pierwszy <laughs> z wdrożeniem. Także widać, że jest popyt na to i cały czas poszukiwanie czegoś ciekawszego, tak zwanej lepszej wartości dodanej, bo to już nie jest sama cena, nie sam koszt.
Tak.
Jak sam dobrze wiesz, bo w tym siedziałeś i siedzisz teraz i szkolisz ludzi z tego. Jest tym wyróżnikiem, za którym no, firmy podążają.
A co z zakupami w takim razie na następne 5-10 lat? Dużo się mówi o Industry 4.0, o automatyzacji. Jak to wygląda z Twojej perspektywy?
Myślę, że głównym wyznacznikiem dla supply chainu, czy dla zakupów, jakkolwiek to będziemy określać, to jest zarządzanie ryzykiem, przewidywalność. Coś, co w tym teraz świecie, gdzie mamy strasznie skrócony cykl życia produktu, a wydłużone lead time u dostawców, bo wszyscy się biją o capacity, to przewidywalność chyba, myślę, jest jednym z największych parametrów, na które patrzą dzisiaj prezesi czy osoby decydujące o tym, jak firma funkcjonuje. No i do tego myślę, że Industry 4 tutaj nam może się świetnie przydać, bo ilość tych danych, które już możemy zbierać z rynku, jest olbrzymia. Natomiast umiejętność czytania tego i takiego wyciągnięcia jakiejś esencji, że tak faktycznie mam ryzyko gdzieś tam albo nie, to myślę jest głównym wyróżnikiem chyba w tym mariażu pomiędzy technologią a człowiekiem z drugiej strony, która jest gdzieś przed nami. Nie? Jak to zrobić? Próbujemy eksperymentować podobnie jak i inni pewnie, <laughs> przypuszczam. Natomiast dla mnie to jest coś, co będzie określało skuteczność albo doskonałość obszaru zakupów w jakiejś tam perspektywie do przodu.
Czyli na dynamikę pracy, na wyzwania na pewno w przyszłości nie będzie się narzekać.
<laughs> Nie narzekamy już dzisiaj. <laughs> Za każdym razem jest coś innego, więc to jest rewelacyjne miejsce do rozwoju.
Zakupy mogą być świetnym miejscem do rozwoju. Jacek Rybka, dyrektor zarządzający zakupami Pratt & Whitney w Polsce.
Dziękuję bardzo.